Pochwalony Jezus Chrystus, bardzo gorąco Was witam. Kolejny dzień naszego życia, Wielki Wtorek. Dzisiaj Ewangelia zestawia nam Judasza i Piotra. Dwie postaci. Jezus odpowiedział: to ten, dla którego umaczam kawałek chleba i podam mu. Umoczywszy więc kawałek chleba, wziął i podał Judaszowi, synowi Szymona Iskarioty, a po spożyciu kawałka chleba wszedł w niego szatan. Jezus mówi do niego: co chcesz czynić, czyń prędzej. A za chwilę do Piotra: życie swoje oddasz za mnie? Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, kogut nie zapieje, a ty trzy razy się mnie wyprzesz. Mamy dwóch apostołów. Jeden zdradza Jezusa, drugi się go zapiera. W podobnym momencie dwa inne grzechy, oba przeciwko Jezusowi, ale trochę inne. Czym się różnią? Mamy grzech planowany i grzech nieplanowany. To i to jest grzechem. To, co się dzieje u, u Judasza, to jest narastające w Judaszu bardzo mocno zaplanowana zdrada. Dostał za to pieniądze, planował to, chciał się odłączyć od Chrystusa, chciał to zrobić jakoś z twarzą i zaplanowany grzech. Tak bywa w naszym życiu, że sobie coś knujemy w głowie. Mamy cały pomysł, strategię grzechu, jak zdradzić, jak kogoś oskarżyć, jak kogoś zmieszać z błotem, jak coś wygrać. To jest cała strategia grzechu. Ale bywa grzech tak jak ze świętym Piotrem, który nie jest planowany. Piotr nie ma planu, żeby zaprzeć się Pana Jezusa. A jak Jezus mu mówi, że się mnie zaprzesz, to się broni przed tym, jest pewny, że się go nie zaprze. Tak bardzo polega na sobie. To są grzechy, których nie chcemy, ale okazują się w trakcie, upadliśmy. Jakiś impuls, silniejsza pokusa, serce nie było czujne, nie słuchaliśmy Pana i efekt jest taki, że w momencie próby nie daliśmy rady. Można to porównać z ziarnem, które wzrasta, wzrasta i chwasty zagłuszyły to. Zagłuszyły to dobro, które się w nas rozwijało. I tak było z Piotrem. Grzech planowany Judasz i grzech nieplanowany u Piotra. Zdrada i zaparcie się. Rozróżniamy to w ten sposób. Popatrzmy tak na siebie. To jest dla wielu z nas czas przed spowiedzią, żeby rozróżnić te formy naszych upadków. W jednym i drugim przypadku możemy wrócić do Pana. Jeden i drugi przypadek jest grzechem, ale zupełnie innego serca.
Chcemy całym sercem na nowo przylgnąć do Pana. I na tę drogę refleksji wielkopostnej, wielkotygodniowej każdemu z Was błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miejcie dzień, który nas bardziej zanurzy w Chrystusie, żebyśmy bardziej byli z Nim. Zapraszam do posłuchania Drogi Krzyżowej, pomodlenia się tutaj drogą krzyżową. Albo też, jeżeli mamy mniej czasu, przejdźmy tutaj do teledysku Mocnych w Duchu, który nas poprowadzi do spotkania z Panem. Miejcie dobry dzień, dobry tydzień z Panem Bogiem.